Mieliśmy film, serial hiszpański, taki śmieszny, komedia. Ostatnio cały, cały czas mów, chce mi się mówić po hiszpańsku. Ale po hiszpańsku, po, po w sensie, bo w ogóle w Hiszpanii jest wiele języków. Nie jest tylko hiszpański. Um, wiadomo. Tutaj um, mówi się po meksykańsku. To też jest inny dialekt hiszpańskiego. No ale ¿cómo estás? Albo ¿cómo estás? Jak tam wolicie? <laughs> Co u was? <laughs> Muszę przeczyścić trochę. Słuchajcie, jadę do mojej koleżanki Bianki, do fryzjerki. I trochę muszę sobie wyrównać włosy, zrobić małe takie pasemka, żeby mi się to wszystko zlało z moimi naturalnymi włosami, ale tylko troszeczkę. Jest piękne słońce, jest piękna pogoda, pogoda plażowa, można by powiedzieć, gdyby nie było czterdziestu czterech Fahrenheitów teraz, w tej chwili, no to naprawdę byście sobie pomyśleli, że jest upał. Bo tak to wygląda. I piękna pustynia, piękne powietrze. Jest pięknie w ogóle, jest ładnie, jest zero chmurek, żadne samoloty, nic. Gdzieś tam w oddali jakiś tam piasek widać, bo no, było zimno i mroźno. W nocy znowu było poniżej zera, więc dosyć zimno. Ja dosłownie, e, ja mam całe mam tutaj ogrzewanie w samochodzie, co jest w ogóle rzadkością, żeby włączać ogrzewanie, ale no to jest to. Arizona o tym czasie. Mam nadzieję, że jak Ania przyleci, to yy, garncarek, to będzie już cieplejsza pogoda, że nie będzie takich mrozów przynajmniej, że będziemy sobie mogły iść na hiking i nawet wejść sobie do rzeki gołymi nogami i że nie będzie takiego, taki, tak zimno. Bo teraz naprawdę to jest, to jest bardzo duży przymrozek dla nas. Dla nas to dosyć zimno jest. No. I dzisiaj rozmawiałam chwilę z Zygim, bo jutro po-, chcemy iść live. Poprosiłam go, żeby iść live jutro po południu. To będzie u mnie druga po południu, w Teksasie będzie trzecia.
Odnośnie pana Ziębę, e, pana Zięby, o, jutro, jutro zrobimy live na jego kanale, e, bo trzeba wesprzeć naszych, naszych wojowników światła. Ale chciałam wam dzisiaj powiedzieć, bo wiecie, my nie możemy patrzeć na to, jak jest na świecie teraz, że albo białe, albo czarne. Pewne rzeczy musimy odczuwać, bo inaczej nie, nie, nie wygramolimy się z tego labiryntu kłamstw, z labiryntu prawdy, z labiryntu tego wszystkiego, tego zamętu ca- całego. Musimy wiedzieć, co my odczuwamy, kim my jesteśmy i jak to wszystko brać. To jest te wszystkie, ten, ten taki niby, wiecie, no zwariowany niby świat, ale tak naprawdę to, to nasz stosunek do świata jest najważniejszy. Jak my się do tego odnosimy. Bo tak jak dzisiaj rozmawiałam z Zygim, Zygi mówi, niby YouTube jest zły, nie? Ale ja mówię, ale dla mnie jest dobry, nie? To zależy, jak, jak my się do tego odnosimy. Dla mnie YouTube jest wspaniały, bo ja mogę przekazać dużo informacji. Wy mnie słuchacie. Jest w różnych zakątkach świata. Jest to przekaz światła, prawdy, tego, co ja czuję. To jest wszystko czyste. Ja nie mówię rzeczy, żeby kogoś zdenerwować, czy komuś zrobić przykrość, czy, czy jakąś, jakąś paranoję wywołać. Mówię prawdę po prostu, świadomość, żeby była. I nawet jak się komuś tam nie podobało o tych paznokciach, że, że tam lampy U V, że no, no po prostu to, to jest wszystko świadomość. Zależy to, jak odbierzemy. Jeżeli odbierzemy to przez świadomość światła, to odbierzemy to pozytywnie. Jeżeli to odbierzemy przez świadomość ciemności, to odbierzemy to negatywnie. Więc to są różne świadomości, na których my pracujemy. Moja świadomość jest taka, że ja widzę po prostu piękno. Ja nie widzę tych złych rzeczy, taki o, że mi o, że już mnie, wiecie, yy, ja po prostu je odrzucam. I nie chcę ich w moim życiu. Nie zapraszam. I nie widzę i nie chcę. Jeżeli coś się dzieje, mam taką świadomość, że coś się dzieje niedobrego, to ja absolutnie zaraz wysyłam do tego światło, ale niekoniecznie muszę być w tej ciemności. Bo trzeba zrozumieć, że to są różne energie, różne połączenia energetyczne i to od nas zależy, czy my wejdziemy w to, to świat, światłem w to, czy wejdziemy w to ciemnością. Jeżeli oglądamy filmiki i nas to denerwuje, no to to jest ciemność. Jeżeli nas to boli, to to jest ciemność.
Czasami musimy coś przejść, czasami trzeba przejść przez ciemność, rozgryźć to w samym sobie, ale najlepiej to zrobić podczas medytacji, kiedy człowiek może się wyciszyć, uspokoić ten mózg beta, wejść w, w inne fale i po prostu to z sobą przerobić. Ale nie przerabiajcie tego z filmikami, które was denerwują, czy yy, propagują jakieś rzeczy, które was bardzo negatywnie ekscytują. Bo to nie jest zdrowe po prostu. Najlepiej to przejść samym sobą. Cokolwiek to jest, jakikolwiek temat. Bo to może być cokolwiek, wiecie. Nie ma znaczenia, co to jest. Mm. Wiecie, tu nie chodzi, czy wierzyć, czy nie wierzyć, czy... Świadomość jest, każdy ma inną i to jest całkowicie w porządku. Każdy powinien być na tym poziomie, na którym ma być w odpowiednim czasie. Nie każdy musi wszystko wiedzieć. Nie każdy musi wiedzieć wszystko naraz. To jest nasza droga, indywidualna droga. I to, co dla mnie jest ważne, żeby teraz wiedzieć, nie jest ważne dla kogoś innego, żeby wiedzieć. Każdy ma rozgrywkę w, w różnym czasie, na różnym planie, z różnymi emocjami, z różnym, z różnymi efektami. To nie jest tak, że my wszyscy jesteśmy tacy sami. My mamy każdy swoje lekcje do przerobienia w odpowiednim czasie. Po prostu. I musimy to uszanować, pokochać, posłać temu światło. Nawet jeżeli nasze dzieci przechodzą to zupełnie inaczej. Czasami trzeba ym, zadziałać mocniej, że tak powiem, bo energia potrzebuje tego. Energia potrzebuje, żeby wzmocnić ją, żeby się, wiecie, asertywność jest bardzo ważna w energii. Że nie ma się asertywności, no to to będzie nami robić, co, co chce energia. My musimy zadecydować, co my dla siebie chcemy, dla naszych. To już jest w kwestii innych ludzi, ale my musimy najpierw zdecydować, bo to jest nasza, nasza rzeczywistość, nasza świadomość i nasze życie. Ale jeżeli jest jakiś temat, który do nas nie przemawia, po co go drążyć? Nie trzeba. To nie jest nasz czas na to. Albo w ogóle nigdy nie będzie. Nie wszystko trzeba, słuchajcie, przerabiać. Nie, nie trzeba wszystkich tych filmików oglądać. Nie trzeba wiedzieć, co się dzieje wszystkiego. Jeżeli na przykład e, jakieś rzeczy się dzieją na świecie, albo wokół e, osób, które my znamy, albo lubimy, albo zależy mi e, na tych osobach, to wiadomo, że do, do mnie dojdą te informacje. Ja na przykład nie oglądam e, streamów pana Jerzego Zięby, bo nie mam czasu. Czasami raz, raz na jakiś czas obejrzę, ale moja mama jest na bieżąco, że ona mi wszystko mówi, co się dzieje. Dlatego mam świadomość, ale też mam to Przefiltrowane, wiem, o co chodzi, nie muszę przechodzić przez to. Jest to przekazywane mi w pewien sposób. I ja wtedy automatycznie e, wiem, o co chodzi, co należy zrobić. Zazwyczaj jest to posłanie światła po prostu. Bo nie, nie będziemy wchodzić w ciemne energie, słuchajcie, bo walka jest, walka się toczy, czy, czy chcemy tego, czy nie. Ale my nie musimy wchodzić butami w te negatywne emocje, w te negatywne, ciemne energie, tylko powinniśmy to prze, tą, tą, tą bitwę jakby przejść z, yy, światłem. Światłem. I to, że coś tam się dzieje, słuchajcie, powiem wam, że na przykład Wenzler, ten nasz przyjaciel wódz Apaczów, on ma kilkunastu prawników i on jest człowiekiem w defensywie. Na niego zawsze są ataki jakieś. Ale zobaczcie, on jeszcze żyje, po pierwsze, a nie było tak ciekawie, bo nieraz do niego i strzelali, różne rzeczy mu robili i próbowali tyle razy go zniszczyć, ale nie, on jest w świetle. Cały czas. Prawnicy też są w świetle, chociaż są prawnikami, ale też są w świetle. Cały czas jest, słuchajcie, ta, ta ochrona, ona działa, ona działa, dlatego musimy to zdać sobie z tego sprawę, że nawet jak coś negatywnego się dzieje, albo niesprawiedliwego, to my i tak musimy cały czas działać w tym świetle. Nie możemy odchodzić od tego światła, bo tylko światło rozgoni ciemność. Nie ma nic innego na tym świecie, żeby rozgoniło ciemność. Jest tylko światło. Czasami musimy przejść przez chwilę tej ciemności, żeby wejść do tego światła, żeby zobaczyć to światło. Ale ono jest i ono za, zawsze nam rozpromieni to, co ma być zrobione. Zróbcie sobie taki test. Poślijcie światło do tych ludzi, którzy najbardziej was denerwują, którzy najbardziej was bolą, że ich czyny sprawiły, że macie jakąś, jakąś taką drzazgę w sercu na przykład. Jeżeli macie coś takiego. Um, może to być rodzina, ktoś w rodzinie, może być ktoś, y, jakiś klient, może być osoba, z którą się nie zgadzacie, jakieś mieliście nieporozumienie. Zróbcie sobie taką medytację wieczorem albo rano i przemyślcie to, jak, dlaczego wasz w ogóle stosunek do tej osoby taki jest właśnie niezdrowy.
Bo to zabiera później energię człowiekowi, nie? Jak jest taki niezdrowy. Bo się siedzi w ciemności, po prostu się siedzi w tej ciemności i no nie może być zdrowego stosunku do drugiego człowieka, czy rzeczy, czy, czy sytuacji, jeżeli siedzi się w ciemności. Więc zróbcie sobie taką medytację i pomyślcie, popatrzcie na tą osobę i popatrzcie na nią, że siedzi wokół, dosłownie naprzeciwko was i uśmiechnijcie się do niej. Prześlijcie jej światło i przeproście i zróbcie coś jak, tak jak Ho'oponopono na Hawajach. To ja już to stosowałam, słuchajcie, wiele, wiele lat temu. To jest prosta, jakby, to jest proste wybaczanie, to jest prosty sposób takiej terapii wybaczania, terapii właśnie przesyłania światła, że kocham cię, przepraszam, wybacz mi. Przesyłanie tego światła też. To, to jest taka, że tego nic nie pos w medytacji, kiedy, kiedy tylko możecie. Parę minut wystarczy. Przesyłajcie to światło do tej osoby albo do tej sprawy, bo może być jeszcze jakaś sprawa, która was gryzie. Usiądźcie sobie w tej medytacji i prześlijcie to światło. Bez w ogóle ograniczenia. To jest miłość Stwórcy, światło Stwórcy, w którym jesteśmy połączeni wszyscy. To źródło, które nam wysyła bardzo dużo światła, miłości. Prześlijcie to. Zobaczycie sobie za jakiś czas. Dajcie sobie powiedzmy dwa tygodnie na robienie tego codziennie. I dajcie mi znać, co się wydarzyło w waszym życiu. Z tą sytuacją, z tą osobą, albo dla was w życiu tylko, patrząc na swoje życie. Ciekawa jestem waszych y, doświadczeń. Ale to jest tylko y, fajne, fajne właśnie doświadczenie, żeby, żeby zobaczyć, jaka jest y, siła tego, jaka siła jest światła. Tak, my się pięknie różnimy i, i o to chodzi, że my musimy się cieszyć tą pięknością. Nie ma czegoś takiego, że tylko to jest dobre, albo tylko to jest wyjątkowe, albo tylko tak można to zrobić. Są różne metody, są różne opinie. Można zrobić to na wszelaki sposób. Dochodzenie do światła, do samego siebie, zrozumienie siebie odbywa się poprzez tysiące różnych metod, tysiące różnych działań.
e, nauk. Zrozumienie tego połączenia, które mamy, jest drogą na wiele, wiele sposobów. Więc to jest coś, co powinniśmy... Ale jesteśmy wszyscy połączeni, czy nam się to podoba, czy rozumiemy, czy nie. I dlatego musimy się łączyć w tych, ale w, w słońcu, w świetle, w ogniu, ciepła i, i w ten sposób my wygramy. Nie w sensie egoistycznym, ale w sensie jedności. Sorry kochani, ale telefon mi się mm, prawie wyłączył. Nie wiem, ile słyszeliście, nie wiem, ile tam powiedziałam, ale do którego momentu. My jesteśmy siłą światła. Jesteśmy połączeni i w tym się, w tym się trzymajmy. Umacniajmy się w tym, bo to jest prawdziwe i silne. Pamiętajcie, światło zawsze, zawsze wygra z ciemnością. Tylko światło. Nie możemy kreować więcej ciemności. Nie możemy, nie możemy w to wchodzić. Tyle na dzisiaj Ewangelii. <laughs> Pozdrawiam Was bardzo cieplutko z naszej słoneczkowej tutaj Arizony i kocham Was. Dużo światła, dużo, dużo, dużo światła. Pa, pa.